Takie słoiki już zalane roztworem, o tym roztworem. Zalewamy, zakręcam i będziemy nalewać tutaj wodę. Będę nalewał tutaj wodę do tych zakrętek tutaj tak o. Równo do zakrętek. I gotujemy przez pół godziny, ale na wrzątku, jak się zacznie gotować. I tak właśnie przygotowuje się przetwory na zimę. Jeszcze trochę. Do zakrętek trochę. O już. Już jest przygotowane do zakrętek. No i tu musi wrzeć i gotujemy pół godziny. Później wystawiamy i mamy gotowe mm, przetwory na zimę.